W kolejnym odcinku programu Farma widzowie dalej są świadkami knucia, kombinowania i nawiązywania sojuszy. Wszyscy są już mocno zmęczeni, psychicznie i fizycznie i zastanawiają się, jak dotrwać do kolejnego dnia. Poranek rozpoczął się od poszukiwań kur, które rozeszły się po gospodarstwie, a kogut postanowił popływać w stawie. Kiedy udało się opanować chaos, przybył rolnik Szymon, który mimo starań i dokończenia zadania tygodnia po czasie, nie zaliczył go. Był to miód na serce Karola da Costy, który cały czas próbował tę sytuację analizować i obarczyć winą Zimę, czym oczywiście wszystkich zamęczał. Wieczorem uczestników zaskoczyła Marcelina, który przyszła z koszem pełnym smakołyków, między innymi kawą i czekoladą. Kosz to nagroda pocieszenia, mimo przegranego zadania. Jednak na farmie nic nie jest za darmo. Prowadząca powiedziała, że jedzenie zostaje z nimi pod warunkiem, że Zima pozbędzie się swojego immunitetu. Farmer tygodnia nie zastanawiał się ani chwili. Do grupy trafiły same rarytasy, a wieczór przebiegł w miłej atmosferze przy grillu. Decyzja Zimy oznacza jednak, że nikt nie będzie bezpieczny. Jak potoczą się nominacje? Tego dowiemy się już jutro.